Ja jestem Faziofa, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj Brawl Stars, tak, powraca lubiany chyba przez was gierka lubiana. No niestety wszystkie filmy mi się usunęły, które chciałem nagrać, które chciałem wstawić. Kolejny raz nagrywam. No, blokowałem tyle postaci, jak widzicie. Zagramy sobie Rose'ą. Spróbujemy dzisiaj może odblokować zadymę. Możliwe, że dzisiaj też wleci film z Zoby, więc zawsze możecie się czegoś nowego spodziewać. A teraz przechodzimy do arenki. Dobra, jesteśmy na pierwszej arenie. Będziemy mieli na start 3 power cubesy. Albo i nie będziemy mieli, bo tamten Colt gdzieś indziej poszedł. Spoko. Poko, dobra. O nie, on umarł. A to ja tego Poko zabiję. O nie! O nie, to zasadzka. To zasadzka. To zasadzka. I zabiję cię, zabiję cię. Bęk. Bęk. I zabiłem. Dobra, super. Zabiłem tego Poko. To jest Will Primo. Will El Primo. Ja mówię czasem well, nie wiem czemu. Dobra, nie będę się wygłupiać. Dobra, pójdziemy na środeczek. O, dwie skrzyneczki tutaj są. Wow. O. Au, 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 dobra. Tu ja mam 11 perków, a to jest Shelly i El Primo, których mają 0. Dobra, chodźcie. Bang, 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 bang. Dobra, wygrałem, dobra, super. Nie! Wygraliśmy? Tak, wygraliśmy. Już myślałem, że nie wygraliśmy. Możemy zrobić tak, że zrobię cięcie i że nabiję potem sobie, jak będzie mi tak mniej brakowało tą zadymę. Ale teraz zagramy sobie jeszcze tak dwie areny i zrobię cięcie i się potem spotkamy, aż wbiję zadymę. Dobra. Tu są dwie skrzyneczki. Już umarł, już nie żyje, już nie żyje, dobra. Jest Nita.
Wow, wow, wow. Dobra, żyję, żyję, ale mam mało życia, mam mało życia. Mam mało życia. Dobra, bęk. 8 per cubów i tu jest Shelly, Shelly. Też została pokonana. Oj, mam mało. Czy pokonam tą Rosę? Tak, pokonałem, ale jeszcze ktoś, jeden brawler został. Co to może być? Tam jest, dobra. Tu są, dobra. A, umarł mój typ, ale dobra, wygraliśmy. Więc super. Dobra, kolejne 9 pucharków na naszym koncie. Możliwe, że będą się w tym tygodniu i w następnym rzadziej pojawiały filmy. Dobra. Jeszcze 25 pucharów, więc myślę, że zagram sobie jeszcze jedną arenkę, że będę wam pokazywał. Ale mam jeszcze jedną arenkę, że będę wam pokazywał. A zrobię potem cięcie i będziemy się widzieć na tej arence, którą gram, że brakuje mi naprawdę mało, więc to jeszcze pokażę, tak? Powiem tak, zrobię cięcie, będę grał, aż mi będzie brakowało jednej wygranej, żeby odblokować tą zadymę, to wtedy jak będę na tej arenie, to ją w jakimś trakcie pokażę. No i tak to zrobię. Dobra. 3 perki psy. Na chwilę będzie czwarty. Okej, a tu jest ktoś, jakiś Barley. Okej, on został zabity. Dobra, tu jest. No, dobra. Umarł. Tam był ktoś na górze, mi się wydaje. Wielkie starcie. Dobra, bęk. Bęk. Dobra. Wygraliśmy. Dobra. Więc my widzimy się za chwilę, kiedy będzie mi tak mało brakowało, ok? Dobra, widzimy się za chwilę.
Dobra, jesteśmy już na tej arenie. Brakuje mi kilku pucharków. I ja myślę, że je na tej arence zdobędziemy. Dobra, tu jest zabił. Tu jest misiu. I tu jest Shelly, która cię zestrzeli. Bęk. I ja nie wiem, czy to mnie te zabije. O, zabiłem, ale ten misiu mnie może zabić. Ale dobra, nie zabiję. Odrodzimy sobie trochę życia, bo tam jest Colt z ultem. Ja sobie poczekam. Dobra, mam full zdrowia. Dobra, jeszcze został ten Colt. Tylko gdzie on jest? Gdzie ten Colt? Ja tu jest!
Słuchaj, ja się położę na chwilę.
Tu jest ten Colt!
Mogę?
Tu jest ten Colt! Tu jest ten Colt! Dobra. I pokonamy go i pokonaliśmy, ale nie. Dwie drużyny zostały, czyli to jeszcze nie koniec. Dobra. Jest już taka mała mapa. Wygraliśmy. Dobrze. No i super. Plus 9 pucharów. I odblokowaliśmy zadymę. Okej, wchodzimy. I proszę, zadyma. Odblokuję teraz sobie też skrzyneczkę i czy coś wypadnie? Nie. 16 monet. 10 punktów do Colta i 10 punktów do Nity. Dobra. Wchodzimy na zadymę. I weźmiemy sobie Shelly. Shelly sobie pogramy. Myślę, że jedną rękę. Dobra. Ej, nie, tu są jakieś ty. O nie! Podaj, podaj. O, dzięki. Nie, co ja zrobiłem? A. Dobra, ale będziemy mieli chyba... Nie, nie mamy piłki. Jest dorwij piłkę.
A, John Cena. Dobra, idziemy. Komuś tu B. A nie, chyba zmarnowałem nawet ulta. Ale powinniśmy teraz strzelić gola. Jest. Jest gol, jest gol. Dobra, i z ulta. Dobra. Bang. I gol, super. I wygraliśmy. Bardzo przyjemne jest granie zadymę. Piąta ranga. Plus 20 żetonów. A co? Dziennik bitew. A to co? A można tę bitwę oglądać? Chyba nie. Nie, na Brawl TV można oglądać. O, nie udało się wczytać. Dobra. Trudno. Okej, tu mamy jakieś... No, bardzo bym chciał mieć tego Leona, ale dobra. Nie będę go niestety musimy na niego jeszcze trochę pozbierać i zapracować, otwierać skrzynki. To jest też koniec tego odcinka. Trzymajcie się ciepło, no i cześć.